Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MineMinotaur, a to jest kolejny odcinek technologii Redstone. Dzisiaj chciałem wam pokazać buga, dzięki któremu możemy, dzięki któremu możemy sobie namnożyć pełno złotych torów. I zaraz wam go pokażę. Dziękuję, może nie dziękuję, ale bo... O! Bug ten, bug, buga tego, o, tego buga, nie, czekajcie. Jasna dupo, jasna dupo. Ja, ja tracę język polski. <laughs> Nie, śmieszne to jest. Ten bug y, pokazał pewny użytkownik YouTube'a z Australii, y, który wysyłał mi wcześniej jego wersję buga z Sandstone'em, znaczy Soul Sandem, przepraszam, Soul Sandem. Wie, wiecie, to co się tak przechodzi przez Soul Sand. I kiedyś byłem u niego na kanale i patrzę, on taki bug zrobił. No to mówię, czemu ja nie zrobię polskiej wersji? No to już wam pokazuję, jak zrobić coś takiego. Może zacznę od podstaw, czyli tak, kładziemy dwa repeatery obok siebie na domyślnym ustawieniu. Redstone dajemy tak, jak tu jest pokazane. Jedno, drugi, kolejny repeater w tą stronę, kolejny w tą. I teraz tak, tu dajemy redstone'a, tu pochodnie, niech to się już wszystko zapali. W tym momencie dajemy kolejnego redstone'a tutaj. Niszczymy tą pochodnię. I teraz trzeba bardzo szybko zniszczyć i postawić na nowo redstone. O, chyba aż za szybko. O, i teraz jak nam to już tak mryga ładnie, to tutaj mogę sobie postawić e, lepkie tłoki. Ja nie wiem, czemu one są tak, nie, tak nierówno chodzą. A nie wiem, czy to jest jakaś różnica. Ale zobaczmy. I tak, tu kładziemy tory. I teraz, gdy postawimy przed tymi tłokami tory, e, kolejne złote tory, no to wtedy powinno nam tu pełno wylatywać e, złotych torów. O, jak sami widzicie, wlatują nam złote tory. E, przypominam, że to jest e, bug na wersji jeden dwa pięć.
Możliwe, że nawet jest na wcześniejszych wersjach. Sami widzicie, ile torów można sobie nazbierać takim oto sposobem, ale niestety działa to tylko złotymi torami, z torami naciskowymi. Nie działa ani ze zwykłymi też. No szkoda, bo wiecie, tak sobie dałoby skopiować sobie cały arsenał takich torów. Adnotację do kanału tego gościa, on tam różne takie pokazuje bugi, glicze. Znajdziecie gdzieś tu, gdzieś na filmiku. Ja, ja tą adnotację dodam. Jeśli wam się podobało, możecie subskrybować albo dawać łapkę w górę. Pamiętajcie, mnie to bardzo motywuje. No, przepraszam was, że tak ciągle się mylę. No nie wiem, czemu ja tak nie, nie umiem się nigdy wysłowić na filmikach. Straszne, to jest po prostu straszne. Normalnie nie umiem normalnie mówić, nie wiem, czy się stresuję, czy coś. No w każdym bądź razie, no to to wszystko, to powodzenia, na razie, cześć.